A siemanko. Patrzcie, a tu Ryszard siedzi. Tu jest Rysio. Niam, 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 niam. To jest podkładka, ale nie wiem jaka. Dostaliście kiedyś torbę podarunkową od Be Quieta. Jest duża podkładka i jest opaska z Be Quieta. Jeszcze nigdy nie nosiłem gumowej opaski. Jest ten GMB, coś, nie wiem jak się po niemiecku literuje. Taki ten, ale najważniejsze, podkładka. Podkładka pod myszkę. I teraz, proszę Państwa, rozwijamy dupną podkładkę. I już ją kocham. Takie coś dostałem z Be Quieta i to dzięki Wam. Dzięki Be Quiet. A jeszcze mam dwie paczki z Be Quieta. Jedna, jedna i druga. Jedna i druga. Tego Be Quieta jest więcej. Tego jest więcej. Ta paczka jest z 2018 roku. Cześć, Ryszardo. Ja kompletnie nie mam pojęcia, co będzie w środku. I teraz tak, to jest ta pierwsza paczka i ta paczka jest dzięki temu kocurowi, którego żeście przed chwilą widzieli. To jest dzięki Ryszardowi. Ja wtedy wysłałem zdjęcie na fanpage'u Be Quieta Ryszarda, który leżał na tle pudełka z obudowy, które było obudową z Be Quieta. I oni mi napisali, że coś tam fajnie, fajnie, daj pan adres i wyślemy ci paczkę. I wysłali mi to. Otwieramy. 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 Otworzyliśmy! Bąbelki, folia, folia. My tu mamy paczkę z Be Quieta. Paczkę, którą załatwił mi Ryszard. Czekajcie, otwieramy to. Kurwa, pendrive! Widzę długopisik, a ja lubię długopisy, także zajebiście. 16 gigabajtów pendrive. Mam pendrive od Ryszarda z Be Quieta.
Dzięki, Ryszard. Mamy kubek. To będzie kubek. Kubek za chwilę. Ale tam w tej torbie... Pokaż, pokaż. W tej torbie jeszcze coś jest. Jeszcze coś jest. Wygląda jak pudełko tabaki. Co to jest, kurwa? Kurwa, tu są jakieś dropsy. Ja idę to przetestować. A jeszcze został kubek. Kubek, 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 kubek. Czekaj, czekajcie, może uda się zrobić taki efekt obracającego się kubka samego. Kurwa, zajebiście. A tą paczkę znowu wygrałem. Był konkurs. Żeby tam taki tam, no trzeba było rozpoznać zdjęcia zasilaczy, opisać, który to jest model, co było banalnie proste, co też zrobiłem i w nagrodę wygrałem paczuszkę. Nie, skaleczyłem się. Będę umierał. I'm dying! Proszę Państwa, kolejna torba podarunkowa. Jest kubek, jest pendrive, jest długopis, jest smycz i coś innego. Mamy smycz, jest koperta, mamy hajs, kurwa, pewnie. Zacznijmy od długopisu. Nie, trafiliśmy na kopertę. Jest długopis. Kubek. Mamy kolejnego pendrive'a. Pendrive 16 giga z Be Quieta. Ta koperta jest gruba. 10% fruit. To są gumy owocowe. I chyba najlepsze jeszcze, kuźwa, w takim smycz z Be Quieta. Zakładałem, że będzie smycz z Be Quieta, ale takiej jakości smyczy się nie spodziewałem. Po raz kolejny Be Quiet rozjebał. I została koperta. Kalendarz. Przyszła mamuśka. Uwaga, mamuśka jest. Co dostałem łącznie w trzech paczkach z Be Quieta? Kru. Dupna wielka podkładka. Kubek. Długopis. Długopis. Pendrive. Drugi taki sam pendrive 16-gigowy. Smycz. Opaska. Coffee drink.
Drugi kubek z Be Quieta. Gumy. Gdzie są miętówki? Kto mi podpierdoli miętówki? Są. Jest kalendarz. I chyba to by było już, proszę Państwa, wszystko. Dziękuję Be Quietowi, bo ja za to nie zapłaciłem. I jedną paczkę załatwił mi mój kocur Ryszard. I jeszcze kotka. Rodzina w komplecie. Kocia rodzinka w komplecie. Kocur przypomina o łapie, żeby zostawić łapę. Zostawić jedną wielką łapę po sobie. I kończymy. Na razie.